Halo, halo, witam bardzo serdecznie, z tej strony kanał LahnCore. No i dzisiaj będziemy sobie opowiadać, w zasadzie ja będę wam opowiadał o Lahn Succession. Dzisiaj yy, wyszła właśnie na Global Labie. Niestety nie mam konta tam, nie jestem w stanie na razie ustawić swojego V P N-a, no praca mi nie pozwala, za chwilę mam Node War'a, tak więc to niestety nie jestem w stanie tego zrobić technicznie, tak więc znalazłem na YouTubie filmik, zdążyłem w pracy sobie pooglądać, jak to wygląda i powiem wam szczerze, z jednej strony jestem zawiedziony, z drugiej strony jestem zadowolony. Może puszczę w tle, jak to wygląda. Tutaj znalazłem sobie taki kanał, może pokażę, bo używam czyjegoś materiału. Ten kanał dwieście dziewięć subskrypcji, nie wiem, po koreańsku nie znam się, tak więc nie wiem, co to znaczy. Pokazuję tutaj dziewiętnastominutowy filmik <clears throat> na Global Labie, czyli pierwszy Lahn Succession filmik, wydaje mi się. <clears throat> I wygląda bardzo ciekawie, z tym, że no, są pewne kompromisy, jeżeli się wybiera Succession, na przykład nie ma graba. Jest ograniczony movement, bo niestety brakuje tego e, dasha do przodu, e, którego e, Lahn mogła używać co cztery sekundy. I szczerze powiedziawszy, jak oglądałem te P V P, które tutaj teraz widzicie, no to brakowałoby mi tego, powiem szczerze, bo no zostaje te latanie i tak dalej. No ale to było jakby według mnie podstawa. Z jednej strony jest to niefajne, ale z drugiej zobaczcie sobie, jaki damage zadają te <clears throat> skille Succession. No, one mają animację podstawowej skilli, jakie znacie z Pre-Awakeneda. Yy, mówię to do osób, które grają yy, Lahn lub znają mniej więcej skille. Są one dość podobne, z troszeczkę animacji z remastered zrobione, wiadomo, te czerwone wybuchy i tak dalej. No i zas-, zaskoczeniem dla mnie jest to, że każdy skill w zasadzie na Succession, o ile dobrze widziałem opis, każdy ma albo Super Armor, albo Forward Guard, tak więc to jest mega plus. <coughs> I damage jest naprawdę ogromny. Nie wiem, jakie tu są, e, jaki tu jest gear, <clears throat> czy to jest jakby na trialach, e, czyli tam dwieście pięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt Warrior. Nie jestem w stanie tutaj tego sprawdzić, czy to trialówka jest. Ale no damage na tym Warriorze wygląda niesamowicie, chociaż podejrzewam, że ten Warrior nie jest za dobry. E, wydaje mi się, że też sobie sprawdza Succession Warriora, <clears throat> no ale No, muszę najpierw mieć w swoich rękach tą Lahn i sprawdzić, jak to wygląda. <clears throat> Szczególnie obawiam się właśnie tego, e, brak, brak tej mobilności, no i graba. W Succession nie ma graba w ogóle, no ale za to mamy właśnie e, jako rekompensatę e, Four Hour Super Armor, czyli to, co Lahn jest najbardziej znana, chociaż teraz no można robić rotację Super Armorów i tak zginąć, no bo jak dostanie się hita od Maehwy czy Muzy, za, która ma dwieście osiemdziesiąt A P, to co z tego, że kręcę rotację Super Armoru, próbuję <laughs> zrzucić go na ziemię czy zgrabować, nie wejdzie grab, on mnie strzeli raz i do widzenia. No i tak wygląda aktualnie ba- zabawa na Nodurach. Postaram się to też nagrać, jeżeli się uda. <clears throat> No ale dobra, wróćmy jeszcze do Succession. Plusy i minusy. Niestety spodziewałem się, że będzie tak. Więcej accuracy na tych skillach. Okazuje się, że tylko na dwóch skillach jest modyfikator accuracy. Nie jestem w stanie teraz powiedzieć, na których, bo widziałem tylko screenshoty, tak więc na pewno będę to jeszcze sprawdzał, bo na przykład <clears throat> Awakening miał dwa skille, to był Tailspin, który dawał dziesięć procent i jego Flow, Vice mi się wydaje, który dawał chyba pięć procent. No i pozostałe skille chyba nie miały żadnych modyfikatorów. No miałem, miałem wielką nadzieję, że będą tu modyfikatory, takie miał na przykład Ninja, który ma tam po dziesięć do dwudziestu procent modyfikatorów accuracy, tak więc to jest masakrycznie dużo. No a tutaj w tych skillach od Lahn, no niestety nic, tak więc jestem tym zawiedziony. <clears throat> Jest tu Ebuff, który jest Awakeneda, ma inny obrazek, ale robi to samo, czyli zwiększa resistance, zwiększa attack speed oraz damage o dwadzieścia A P bodajże. Jestem jeszcze ciekaw, co to jest za skill, który zwiększa A P. Czy to zwiększa A P w arkuszu? Bo tam jest na piątym levelu plus dwa A P daje, tylko nie wiem, czy one się stakują, czyli pięć leveli daje powiedzmy tam sześć A P. To by było zbyt O P, mi się wydaje. No ale jeżeli to jest <clears throat> nie arkuszowe, tak więc to jest dziadostwo, no bo sześć A P nie arkuszowego to to jest gówno według mnie. Tak więc no, jestem ciekaw, jak to działa. No niestety nie znalazłem żadnego filmiku, który by pokazywał to, w jaki sposób to działa. Ale no, najbardziej czego Lahn potrzebuje, to właśnie jest przeżywalność, bo co z tego, że potrafię zadać damage, kiedy będąc nieżywym, no tego damage'u się nie zadaje, tak więc to jest najgorszy problem, odkąd wyszły sukcesje, szczególnie dla takich klas jak Ninja, Kunoichi, <clears throat> Maehwa czy Muza, które mają burst damage w zasadzie, albo wyskakują ci znikąd i no i cię e, masakrują na one hita, to jest właśnie minus B D O. Wystarczy jeden mały błąd i po prostu no, gra cię kara srogo. No najłatwiej mają klasy dystansowe, no jedynie trzeba podbiec do nich, żeby ich zabić, ale to też nie jest takie <laughs> łatwe.
Tak więc, no, chciałbym, <clears throat> postaram się w weekend y, zrobić sobie tego V P N-a i zrobić sobie postać na tym Global Labie, bo to jest koreański. Trzeba mieć koreańskie A P I, żeby, I P, żeby tam zrobić konto, tak więc no... Ech, cóż, trzeba będzie sprawdzić sobie sobotę, jak to faktycznie wygląda, bo no troszeczkę jest pozmieniane, ale no nie, nie pod tym kątem, co trzeba, no. Ciężko mi teraz stwierdzić. Tutaj nie grają takie osoby, które są profesjonalnie, chyba grają Lanchy dość długo, tak więc no widać, że ma opanowane skille, ale no wydaje mi się, że to jest na trialu, a wiadomo, to trzeba sprawdzić na postaci, która ma tam te dwa sześć dziewięć A P. Jestem ciekaw, czy też będzie zadawało taki ogromny damage, bo damage naprawdę jest dobry. Plus Super Armor czy Forward Guard to zrobiłoby z niej fajną postać, która by była na Nody, Small Sale. Na Siege no Lahn raczej nie będzie nigdy dobra z tego, co, na to, co wychodzi. No ale najbardziej mnie interesują Node War i takie P V P jeden na jeden. No, czy warto zrezygnować z Graba i z, no, ze skilli Awakened na rzecz Super Armorów i Forward Guardów? No cóż, to się okaże. Yy, wydaje mi się, że omówiłem chyba wszystko, co chciałem, tak więc dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym P V P. To nie jest moje P V P, to nie ja gram, tylko właśnie jakaś osoba, która sobie to nagrała na YouTubie. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, czy będzie to dobre, czy sami sprawdzicie tą sukcesję. No i widzimy się niebawem. Mam nadzieję, że w weekend uda mi się dorwać sukcesję Lahn do swoich rączek. Tak więc yo, yo, do usłyszenia i zapraszam ponownie.